Dzień dobry, sobota. Jadę do chińskiego marketu i mam ochotę na coś słodkiego. Wziąłem sobie kuchenkę turystyczną, wziąłem sobie kubek. Dobra, tutaj mam kuchenkę. Palnik, proszę Państwa. Nalewamy wodę na kawę. To jest kawa. Kawa się nazywa Taiwan. Taiwan coś tam coffee. Tak to wygląda. To jest przezajebista kawa, ale nigdzie w Europie jej nie mogę dostać. Czyli jakbym chciał ją kupić jeszcze raz, musiałbym polecieć jeszcze raz na Tajwan. Jest łyżka. Zaczynamy, proszę Państwa. Odpalam gaz i grzejemy wodę. Wow.
Easy come and easy go.
Uwielbiam aromat świeżo mielonej kawy. Do kawy jest sezamowe mochi. Tak to wygląda. Tak. Skończył się gaz. Skończył mi się gaz w kuchence. No, ta woda się podgrzała trochę, ale to nie jest taka gorąca woda. Nie wiem, czy mi się ta kawa zaparzy, ale mam nadzieję, że tak. Kurna, dobra, ale nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Szyjemy z tego, co jest. Proszę Państwa, to chowamy. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Zaraz zobaczymy, jak to smakuje, jak to wygląda. Woda, cukier, mąka ryżowa, czerwona fasola, sezam, tapioka, sól, soja, sezamowe mochi. Nigdy tego wcześniej nie jadłem. Przeważa zapach sezamu. Tak to wygląda z bliska. Dobra, zobaczymy, czy kawa się zrobiła. Ta kawa się zaparzyła. No i co, próbujemy. Ciasto przypomina mi taką pyzę. Jest to z mąki ryżowej, a w środku jest nadzienie z fasolą na słodko. No i to jest dookoła obtoczone sezamem. Jest to słodkie? Nie bardzo, ale jest słodkie. Jest tutaj dość spora ilość sezamu na tym. Mi to odpowiada, bo ja bardzo lubię sezam. Ale trzeba przyznać, że to bardzo buzię zakleja, bym powiedział. Taki mordoklejek. Nie wiem, czy nie zakleja bardziej niż polska krówka. Na 100 gram to jest 24 gramy cukru, to jest dużo. Waga takiego pudełeczka to 250 gramów jest. Koszt to już mówiłem, to jest 4 funty 90 pensów. Czy bym to powtórzył? Chyba specjalnie bym tego nie powtórzył. Chyba drugi raz bym tego nie kupił, ale nie dlatego, że to jest niedobre. Ja nie jestem fanem tego typu słodyczy. Bardziej lubię słodycze, które są jakieś takie właśnie z kremem, tego typu. Ale w sumie to jest dobre. Nie jest tak, że muszę się zmuszać, żeby to zjeść. O, ważka przyleciała. To jest ważka? A to może nie, to jest taki komar. Najlepsza z tego kawa jest. Przyleciała mewa. Tak to jakbym to podsumował, taka pyza na słodko z nadzieniem z fasoli. Coś takiego by można powiedzieć.
O, Biedronka przyszła. Kurna, w kupę wlazłem. Ja nie mogę, ja nie mogę, w kupę wlazłem. Aj, cholera jasna.
You're an unfading star, a gentle love, the kind that lifts you up, no matter how far apart.
No i co, pakuję mandżur i jadę stąd. Było dobrze. Jadę nad wodę jeszcze, przyspaceruję się.
I guess you could call it chance, but we know it's more than that. It's like we've always known.
Ra, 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 ra. Ona lubi pomarańcze. Hi. Please, ice brown sugar.
Yeah, is that large?
Large, please.
Anything else?
That's it, thank you. No i elegancko, jedziemy. A wyszedłem z domu tylko na chwilę nagrać, jak jem to mochi i jak piję swoją kawę. A w sumie wylądowałem na obrzeżach Hull z jakąś mrożoną kawą. Tarararara.
In stone, unbreakable. It's like I've
Proszę Państwa, słomka w kieszeń. W sumie, a bo tutaj ja nawet słomki nie potrzebuję do tego, a ja słomkę wziąłem. Tak to wygląda, coś takiego kupiłem. Stamtąd przyjechałem. A ja spróbuję tej kawy, za którą zapłaciłem takie grube pieniądze, 6,5 funta. Moja najdroższa kawa w życiu. Zaraz zobaczymy, co to jest. A ja w sumie wiem, dlaczego ona taka była droga. Bo ona ma w składzie, wcale to nie jest dobre. Ona ma w składzie mleko owsiane, kurna. To mleko owsiane spowodowało, że ta kawa jest taka droga. Ale fajna pogoda. Podoba mi się.
always dreamed true harmony, unmistakable, unmistakable.
Pamiętajcie, nie zawsze to, co jest drogie, jest dobre. Tu się będę żegnał, dalej nie jadę, jedynie będę wracał. Bez kitu ja już tej kawy nie mogę. See you, bye bye. Cześć. Na razie.
Through each night we'll keep burning bright. I'm so lucky to be loved by you.